Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. Temat dzisiejszego filmu to materiał, na którym haftuję poduszeczkę od Just Nan. Jest to Belfast i no, mam powiedzmy dodatkowy czas, dodatkowe wolne, zresztą chyba nawet słychać po głosie. Trochę mi się zdrowie posypało i tak piję tą herbatkę, haftuję sobie tą sowę i mówię, no, no mam ten czas. Marysię zaprowadziłam do przedszkola, bo ona się dobrze czuje. Wczoraj nie dałam rady jej zaprowadzić. Niedzielę miałam taką, że praktycznie nie wstawałam z łóżka, tak mnie siekło, nie wiem co to jest. Niby jakieś przeziębienie. No ale mam cały tydzień L cztery, niestety. Pierwszy w tym roku, pierwsze w tym roku zwolnienie. I no i może to będzie taki luźniejszy film, ale też może się przydać osobom, które się zastanawiają nad haftowaniem na Belfaście. Jest to moje pierwsze podejście do tego materiału. Jak widzicie, już trochę udało mi się wyhaftować. Dla przypomnienia jeszcze pokażę, co haftuję. Będzie to taka poduszeczka, oczywiście po zszyciu, cztery sowy, góra i dół. No i nawet jest, że oktober akurat pasuje. Dlaczego wybrałam Belfast? Ponieważ no to jest tkanina taka, mi się wydaje, bardziej rustykularna, że ona będzie pasowała do, do tej poduszeczki. I może takich troszkę informacji na temat tej tkaniny, takie można powiedzieć zebrane do kupy, bo oczywiście zanim odpaliłam nagrywanie, to trochę doczytałam. I tak pokrótce Wam powiem, czym jest Belfast. Jest to wysokiej jakości len, między innymi do haftu krzyżykowego, produkowany przez firmę Zweigart. Jest to jedna z najpopularniejszych tkanin lnianych wśród hafciarek, zwłaszcza do haftów bardziej eleganckich lub delikatnych. Czyli tak jak mówiłam, bardzo pasuje do tego, ponieważ no, ta poduszeczka chciałabym, żeby była taka właśnie delikatna, taka trochę rustykularna. Chciałam wypróbować inny materiał.
Będę musiała co chwilę przerywać, żeby odkaszlnąć. Gęstość splotu trzydzieści dwa C T, czyli około dwanaście przecinek sześć oczek na centymetr. Skład to sto procent len naturalny. Jeżeli chodzi o kolory, to jest duża gama odcieni, od naturalnego i kremowego po pastelowe, ciemne i melanżowe. I jakie są cechy charakterystyczne tej tkaniny? Ma naturalną strukturę lnu, lekko nierówny splot, co nadaje haftom charakter i głębię. Ale ten nierówny splot sprawia małe trudności, ponieważ można się łatwo pomylić, tym bardziej, że ja haftuję co drugą nitkę. <coughs> Co drugą nitkę. I są takie mom- momenty, że ym, niektóre y, nitki w materiale są grubsze, niektóre są chudsze, a niektóre są bardzo cieniutkie. I to powoduje, że łatwo się idzie pomylić, bo na przykład w tym miejscu <clears throat> ma się wrażenie, że to są jakby dwie nitki, a tak naprawdę to jest jedna. Wtedy trzeba dobrze, dobrze patrzeć, żeby jak robimy co drugą nitkę, żeby się nie pomylić. Ja tu się pomyliłam i musiałam pruć. I w pewnym momencie, jak haftowałam, <clears throat> to okazywało się, że brakowało mi, jakby była o jedną nitkę za dużo u góry i cały kawałek musiałam pruć. Więc idzie łatwo się pomylić. Ale już po jakimś czasie, <clears throat> jak już wyhaftowałam sobie ramkę, przybyło trochę krzyżyków, to już było łatwiej. Już chyba z dziesięć razy przerywałam, nawet nie wiedziałam, że będzie mi tak trudno mówić. Więc prawdopodobnie ten film będzie krótszy. Um, jakie są jeszcze cechy charakterystyczne tej tkaniny? Umożliwia haftowanie jedną nitkę na jedną nitkę, czyli bardzo drobny haft, można powiedzieć, że mikrohaft, lub dwie na dwie nitki, tak jak mam to tutaj. Chociaż widzicie, przy dzióbku sowy też jest wyhaftowane jeden na jeden, czyli drobniejsze krzyżyki.
Mm. Co dalej? Tkanina jest miękka i elastyczna, mm, chociaż troszeczkę mniej sztywna niż Aida czy na przykład Lugana. Więc Belfast jest idealny do haftów krzyżykowych, blackworku, haftu powierzchniowego i hardangera. I tutaj jest um, z dopiskiem dla wpra- wprawionych. Um, jest to wysokiej jakości len, nie rozciąga się, dobrze znosi pranie i napinanie w tamborku. Ja mam to na tym tamborku sprężynowym nurgę i dobrze mi się napina materiał. I powiem jeszcze, że jak obszywałam maszyną, to strasznie mi się jakby ciągnął, um, źle mi się to obszywało. Takie miałam dziwne wrażenie, jakby to um, obszywało się w miejscu, takie ciągnięcie materiału, ale jakbym go nie obszyła, to y, bardzo by się siepał. Co jeszcze na ten temat? No, zastosowanie Belfastu. Hafty dekoracyjne, obrazy, metryczki, właśnie hafty o vintage'owym wyglądzie, czyli tak myślę, że ta moja sówka, moje sówki, które będą, będzie ich więcej, że one mają taki właśnie charakter. Jeżeli chcemy coś miniaturowego, no to też używamy Belfastu, bo możemy haftować jeden na jeden. I wtedy te nasze projekty są takie bardziej eleganckie. No dla mnie ta tkanina jest trudniejsza od, od Aidy, czy nawet od Murano, no bo tutaj jednak trzeba dobrze patrzeć, żeby się nie pomylić. Ale jak już mamy takie dużo wyhaftowane i zostają puste miejsca do wypełnienia, no to już nie jest tak tragicznie. Najgorzej jest właśnie zacząć. Ale spróbowałam i, i powoli daję radę. Mam już dziesięć procent wyhaftowane, także nie jest źle. No i przejdę sobie teraz do sagi. A, wzięłam tabletkę, mi trochę lepiej, bo myślałam, że się uduszę. Jakiś taki se- sezon znowu na chorowanie. No, ale za to można troszkę więcej krzyżyków nadrobić, chociaż powiem, że Wam, że w niedzielę nic kompletnie nie mogłam ruszyć. A ja zwykle mam tak, że codziennie chociaż te sto krzyżyków um, udaje mi się zrobić, nawet jak mam jakiś gorszy czas, a w niedzielę nic mi się nie udało zrobić.
Tutaj haftuje się mm, podobnie jak na Murano, czyli co drugą nitkę, ale właśnie są momenty tych nierównych splotów i to jest takie tutaj utrudnienie. Do Murano byłam przyzwyczajona, więc te haftowanie co drugą nitkę, tutaj to liczenie to nie było dla mnie jakieś trudne. Gorzej jak się gdzieś myliłam przy tych nierównych splotach, że wydawało mi się, że widzę dwie nitki, a to tak naprawdę była jedna grubsza, albo nie zauważałam, że jest jedna cieniutka i jedna grubsza. Trzeba właśnie dobrze patrzeć, żeby dobrze się wbić, bo później jak robimy właśnie takie geometryczne kształty, to może nam się nie zgadzać i wtedy będzie dużo do prucia. Ja mimo, że zerkałam, że starałam się to dobrze patrzeć, liczyć, to i tak się myliłam. I szczególnie jak są takie elementy, gdzie trzeba odliczyć od jednej strony, na przykład tego kota, to musiałam odliczyć chyba od dołu też dobrze, żeby on wyszedł, bo jakbym się gdzieś pomyliła o jeden, to znowu bym musiała pruć i nie byłoby tak fajnie. Jestem ciekawa, czy oświetlenie jest dobre, pozapalałam lampki, <clears throat> bo już zrobiła się taka typowa jesień. Pada, jest zimno, wieje, pewnie dlatego nie siekło. Ja nabrałam leków w aptece dla Marysi, bo myślałam, że ona będzie chora, bo zaczynała smarkać. No i u niej na smarkaniu się skończyło, a mnie siekło totalnie. Rozwaliło system. Ledwo dojechaliśmy do domu, znaczy się ja ledwo dojechałam. Już myślałam, że bo musieliśmy wrócić w niedzielę, a mnie w niedzielę siekło na wyjeździe. Ech, no ale już dzisiaj jest wtorek i jest lepiej. Także mam pełno lekarstw, gorące herbatki, rosołek ugotowany wczoraj. I się tak zastanawiałam, czy nagrywać coś, czy nie. Ale i tak właśnie haftuję sówkę. No i przy okazji nowy materiał. Także mam nadzieję, że taka charakterystyka krótka coś yy, rozjaśni. Chociaż to jest i tak yy, ten opis Belfastu zaczerpnięty z internetu, to ja tego nie mówiłam z pamięci, tylko po prostu przeczytałam, znalazłam, żeby też nie popełnić żadnej gafy.
Nie wiem, co mnie podkusiło, ale po prostu chciałam spróbować. Poczytałam, że tutaj Belfast do tego projektu będzie idealny. No więc się zdecydowałam. No i jak widzicie, to już w miarę sprawnie idzie, bo tylko wypełniam. Mimo wszystko i tak na razie moją ulubioną tkaniną jest Murano. Ale jeszcze będę testowała inne. No jeszcze na Belanie trochę haftuję. Dopiero zaczęłam, więc zobaczymy. No Belfast też nie jest zły, kwestia wprawy. Skoro lubię Murano, się przyzwyczaję do tego materiału. Ale chyba i tak jest lepszy niż Aida. Już od Aidy tak trochę odchodzę. Lepsze, lepsze efekty dają inne materiały. Jeszcze zależy, co jest haftowane, bo tutaj nie będzie wypełnionego tła do końca. I też są krzyżyki jeden na jeden. Czyli to by musiało być albo Murano, albo właśnie inna tkanina, gdzie musiałabym robić co drugą nitkę, żeby też była możliwość zrobienia jeden na jeden w niektórych momentach haftu. Wątpię, że do końca nawet listopada uda mi się ten projekt zakończyć, bo mam dużo rozpoczętych, a jeszcze jest sporo zabaw hafciarskich, więc no nie będę tylko tego robiła, ale postaram się jak najwięcej. Akurat dzisiaj mam zamiar zrobić na tej pracy pięćset krzyżyków, bo y, zaliczę ją do zabawy y, z piramidką X-Tris. No i muszę zrobić pięćset, bo tutaj jest motyw właśnie zwierzęcy i akurat mi brakuje, żeby wypełnić lukę. I ile ja już mam zrobione? trzysta dwadzieścia pięć. Więc nie jest źle. I ym, no, piątego miałam <laughs> trzydzieści dwa krzyżyki, no to nie za dużo.
A, i to akurat była ta niedziela, gdzie mnie siekło. Później z-, usiadłam, trochę zaznaczyłam krzyżyków, które zrobiłam poprzedniego dnia i to wyszło tylko trzydzieści dwa. Ale ja i tak nie zaliczam tego na niedzielę, bo właściwie zaznaczyłam tylko, co zrobiłam jeszcze w nocy z soboty na niedzielę. No więc nie zaliczam. To był w ogóle dzień niehafciarski. To był dzień walki o przetrwanie. Jako takie. No, mamy październik. Za kilka dni będę obchodziła kolejne urodziny. Już też em, przyszły kody na Merejkę. Zamówiłam sobie prezenty. I może jeszcze od e, Kateriny e, coś dojdzie. Nie wiem, czy dojdzie do moich urodzin. Najwyżej trochę później e, nagram i później opublikuję. No bo dziś mamy siódmy, a do dziewiątego już jest bardzo blisko. Więc no zobaczymy, czy chociaż te z Merejki dojdą do dziewiątego. No, tak wyszło, że będę siedziała w domu, żeby się doleczyć. To już bym się nie pomyliła. Dobra, mam dwie. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy Wy lubicie haftować na Belfaście. Bo wiem, że są dziewczyny, które bardzo lubią. Ja może też polubię. Nie jest tak źle, a tak się bałam. Bo wiedziałam, że to jest lniana tkanina i że to jest, sploty są nierówne. Nawet jak kupiłam, to oglądałam, jak przyszło, a zamówiłam w Haftixie. Bo zależało mi, żeby szybko przyszło, bo chciałam szybko zaczynać. Także we wrześniu miałam dużo startów. Nie wiem, czy teraz coś będę zaczynała, bo chciałabym jednak tu, żeby przybywało i żeby coś było widać więcej. Może uda mi się zrobić więcej niż pięćset krzyżyków. Ogólnie na tych, na tej podusi jest osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden i pół znaczka, w tym siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa krzyżyki. Petitków jest siedemdziesiąt sześć i backstitcha jest dużo, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć, no i pięćdziesiąt sześć koralików. I tu chyba będę backstitch robiła od razu, jak y, będę robiła jedną sowę, czyli od razu na tej sowie zrobię backstitch, zanim przejdę do następnej, żeby już się nie wracać. Nadrabiam też zaległości na YouTubie, oglądam filmy. Trochę podsumowań już było. No wczoraj to tak nie bardzo, bo wczoraj byłam z Marysią, no więc tak za dużo się jej nie dało pohaftować i jeszcze się nie czułam zbytnio na siłach. A dzisiaj już jest lepiej. Katar teraz tylko męczy. No i powoli do przodu. Drugie skrzydełko. A jeszcze oko mi zostało. To już może jak wezmę drugą nitkę, to przejdę do oka. No, ciekawa ta sowa. Bardzo ładne w ogóle są tu kolory. Takie jesienne. Już prawdopodobnie wrzucę ten film bez jakiegokolwiek obrabiania, żeby było szybciej. Nie mam jak sprawdzić, ile czasu już mówię, bo mam inny statyw. <coughs> I mimo szczerych chęci zrobienia długiego filmu nie dam rady mówić. Więc chociaż y, trochę Wam opowiedziałam o Belfaście, trochę pohaftowałam. Ja będę dalej haftowała, ale już bez mówienia, bo nie dam rady tak co chwilę zatrzymywać i sobie kaszleć. Więc wybaczcie, że tak krótko, ale myślę, że chociaż treściwie. Dajcie znać, co myślicie o tym materiale. Chyba że macie inne ulubione, chętnie poczytam. No i do następnego. Mam nadzieję, że już będę mogła lepiej mówić i nie będę musiała co chwilę przerywać. Pewnie pokażę Wam moje urodzinowe prezenty, to co sobie zamówiłam i kupiłam. Więc trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Pa, pa!